Gość Radia Płońsk.
Tym razem w studiu naszego radia gościmy Waldemara Kunickiego, dyrektora Miejskiego Centrum Sportu i Rekreacji w Płońsku. Łukasz Wielechowski, zapraszam. Dzień dobry. Panie dyrektorze, pływalnia nie działa już kilka miesięcy. Kiedy w końcu będzie można z niej skorzystać?
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Płońska pływalnia nie funkcjonuje blisko już dwa miesiące. We wrześniu odbyła się planowana przez nas przerwa technologiczna, która odbywa się każdego roku. W trakcie przerwy technologicznej wykonujemy prace remontowe, konserwacyjne, pielęgnacyjne, niecek basenowych, szatni, a także urządzeń w podbaseniu. Na skutek doniesienia do Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska mieliśmy kontrolę w zakresie ochrony wód rzeki Płonki. Odbyła się taka kontrola w naszym mieście i niestety musieliśmy przełożyć otwarcie płońskiej pływalni do czasu przebudowy systemu odprowadzania wód z niecki basenowej, a także po płukaniu filtrów.
Czy wiadomo, do kiedy potrwa taka sytuacja?
Nie możemy w tej chwili precyzyjnie określić daty uruchomienia ponownego pływalni i oddania jej do użytku dla naszych klientów, gdyż musimy przebudować cały system odprowadzania wody po płukaniu filtrów, a także wody z niecek basenowych, tak aby możliwe było odprowadzanie tych wód do kanalizacji sanitarnej. Przypuszczam, że ten proces może potrwać od kilku do kilkunastu tygodni. Musimy wziąć pod uwagę, że będą nas obowiązywać pewne procedury związane z wyłonieniem projektantów, wyłonieniem wykonawcy, a także uzyskaniem stosownych zezwoleń.
Panie dyrektorze, czy przez wszystkie lata funkcjonowania basenu nie było zastrzeżeń ze strony odpowiedzialnych za środowisko instytucji?
No właśnie nasz basen funkcjonuje już ponad dwadzieścia lat, taką technologią, jaka jest do chwili obecnej i nikt przez tyle lat, żadna z instytucji odpowiedzialna za ochronę środowiska nie zgłosiła zastrzeżeń co do sposobu funkcjonowania naszej pływalni.
Czy znany jest już wynik ostatniej kontroli przeprowadzonej przez Wody Polskie, która odbyła się chyba w ubiegłym tygodniu?
Tak, ma pan rację. piętnastego października była kontrola z Wód Polskich. Dotyczyła ona naszej pływalni, dotyczyła także dokumentów, które posiadamy, a także były oględziny podbasenia, oględziny miejsca, w którym odprowadzane są te wody basenowe. W obecnej chwili oczekujemy na protokół pokontrolny.
Panie dyrektorze, czy jest szansa, że zanim ruszą remonty, na które zabezpieczono w budżecie miasta dwieście tysięcy złotych, uzyskacie warunkowe pozwolenie na korzystanie z basenu?
No i tutaj muszę zasmucić naszych słuchaczy, że takiego warunkowego pozwolenia do czasu przebudowy tej instalacji raczej nie otrzymamy. Z naszych rozmów i w, w Josiu, a także w Wodach Polskich musimy dokonać tej przebudowy i dopiero będzie możliwe uruchomienie pływalni.
A na jakim etapie rozwiązania problemu już jesteście?
W obecnej chwili domykamy procedurę wyłonienia biura projektowego, które przeprojektuje tę instalację. I z chwilą wyłonienia takiego biura myślę, że wtedy będziemy mieli jakieś bliższe szczegóły, bo te biuro zaprojektuje konkretne rozwiązanie, będziemy wiedzieć, jaki termin jest możliwy wykonania takich robót budowlanych.
a także jakie niezbędne dokumenty projektanci będą musieli uzyskać, a to wszystko jest związane z czasem. Dokładamy wszelkich starań z Urzędem Miasta, żeby te procedury trwały jak najkrócej i żeby mieszkańcy mogli jak najszybciej wrócić na pływalnię.
A co z ratownikami? Kilku z nich odeszło z pracy w ostatnim czasie. Jaki był właściwie powód? Czy braki kadrowe nie utrudnią otwarcia pływalni po remoncie?
Już kiedyś informowaliśmy nasze społeczeństwo korzystających z pływalni, że we wrześniu czterech ratowników złożyło wypowiedzenia o pracę za porozumieniem stron. W przeliczeniu na etaty daje to dwa i pół etatu. Miejskie Centrum Sportu i Rekreacji podjęli, podjęło działania tak, aby na miejsce tych osób, które odeszły, zatrudnić inne osoby, ale oczywiście muszą one posiadać odpowiednie kwalifikacje. Mamy już kilka zgłoszeń, jesteśmy umówieni na rozmowy z tymi osobami w momencie, kiedy będziemy znali orientacyjny czas otwarcia pływalni. Natomiast zasoby kadrowe, które do tej, w tym momencie posiadamy, jest to pięć dwadzieścia pięć etatu. Pozwolą uruchomić pływalnię, ale oczywiście jeżeli byśmy nie zatrudnili tych dwóch i pół etatu brakujących osób, no mogą wystąpić utrudnienia w korzystaniu z pływalni, bo pewne nie, niektóre niecki będą mogły być wyłączane okresowo z użytkowania, tak aby bezpieczeństwo kąpiących było zapewnione zgodnie z wymogami prawa.
Mieszkańcy się skarżą, że do tej pory na pływalni było za zimno. Czy temperatura w pomieszczeniach obiektu będzie zwiększona po remoncie?
To też kwestia już była poruszana kilkukrotnie, temperatury wody w nieckach, temperatury w szatniach. Ja chcę powiedzieć, że te odczucia są subiektywne. Oczywiście szanuję takie głosy, które tutaj do nas docierają. My dokładamy wszelkich starań, żeby wszystkich Państwa usatysfakcjonować, ale nie jesteśmy w stanie indywidualnie dobrać temperatury wody w nieckach i w szatniach do każdego z naszych klientów, bo jest to po prostu niemożliwe. Chcę przypomnieć, że przepisy mówią, iż woda w pomieszczeniach szatniowych czy na hali basenowej powinna być wyższa o jeden dwa stopnie niż temperatura wody i taką temperaturę staramy się utrzymać. Natomiast e, jeśli chodzi o szatnie, będą one dodatkowo uszczelnione. Na drzwiach zamontujemy samozamykacze, tak aby po prostu te drzwi były zamknięte, żeby maksymalnie doszczelnić. Spróbujemy podnieść temperaturę powietrza no, do, w pomieszczeniach szatniowych do takiej może granicy, która jest no, optymalna dla wszystkich.
Niestety nasz czas antenowy się kończy. Dziękuję bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się porozmawiać w studiu. Moim i Państwa gościem był Waldemar Kunicki. Łukasz Wielechowski. Do usłyszenia już w najbliższy poniedziałek.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.